Witajcie kochani, wracamy do naszego rezydentowego nagrywania. O, tutaj kurka coś podniosła. Znaczy kurka tutaj zniosła jajko. Nieważne. Eee, tak. Zastrzeliliśmy tutaj kilka znajdźków, jak pamiętam. O, i sobie przypomniałem, co było można zrobić z tymi pojemnikami. Tutaj mianowicie będzie można później, w późniejszych etapach gry kazać Ashley się schować. Bo tak przez lwią część gry będziemy z nią podróżować i będziemy musieli jej pilnować, co na dobrą sprawę będzie bardzo upierdliwe. Z drugiej strony powiedzmy, że będzie to na swój sposób dosyć urocze. Czy do krówki mogę przycelować? Mogę. Czy strzelić? A, nie będę tego sprawdzać. Za bardzo lubię krówki. Okej. Tu nie byliśmy. Tu się boję wejść, czy nie ma pułapek. Tu jest na górze fagas i tu przez okno widzę. Wow, ten rzuca. O, skurwysyn. Kurwa! Gajowego jego. Nie wiem, czy tamten się odtegował. Ajajaj, źle to się zaczyna. <coughs> Kurde! Jezu, jeszcze kaszel mnie złapał. On szedł kurwa do środka, a ja wyszedłem do niego. Kurwa, gdzie on teraz? Wyszedł znowu przez okno? Jezus Maria, ciężko jeszcze mi do tego sterowania się przyzwyczaić na nowo. Tak. Masz za swoje. O, dobra. Kopnąłem. O to chodziło. Mm, pieniążki. Dobra, przeładuję lepiej. Nie ma co ryzykować. Aha. Ten dalej zajęty sobą. Dobra, za daleko. Na, z noża go, dobra. <coughs> Przepraszam, ale muszę to odkasznąć. Coś mi stanęło. Eee, coś mnie drapało w gardełku. Dobra. O, mogę otworzyć. A, amunicja. Wiadomo, że na takiej zabitej dechą wiosce To jedyne, co się znajdzie w zamkniętych szufladach, szafkach, będzie amunicja do pistoletu. Dobra. Musimy iść. Musimy tak iść. Przyszliśmy tędy. No i musimy iść tutaj. No dobra, nie ma dużej drogi do wyboru na razie. Patrz mój ekwipunek. To mogę zmieszać z tym. A, to się tak w te próbówki fajnie robiło, a mi się to podobało. Dobra, jajka chyba mogę też zjeść. Wow, dużo podniosło to życia, więcej niż myślałem. A, no i fajnie, no i gitara, dobra. A, no to jak kurka gdzieś znosi jajka, to ja bardzo chętnie to podniosę. A mówili, żeby pić mleko, że to ci doda siłę. Chuja tam. Jest jajka. Czy ja dobrze widzę? Tak, amulecik. Haha, dobra. cztery na piętnaście. I o to chodziło. Ile tu mam amunicji? O, pięćdziesiąt. I dziesięć w tym. I jeden jeszcze w zapasie. E, dobra, ale ja wyjdę jeszcze raz. A, i na kolejny. Dobry jestem. Kurwa. Wow, o, widzę jeszcze wrogu tam. A muszę pochodzić tu jeszcze. Trzeba to ewidentnie jeszcze pochodzić. Ja lubię te wszystkie takie sny. A nie, to nie jest naszyjnik, to jest to gówno na, na drzewie. Cholera. A to trzeba pochodzić. Ja lubię wszystkie takie znajdźki, to, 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 to trzeba porobić. Dobra, muszę tą gałką. Tu coś jest schowanego? Nie, nie jest. Teczki trzeba posprawdzać, szafki pootwierać. Oho, pieniądze! W typowej biednej wsi w skrzynkach zawsze są pieniądze jeszcze pochowane. To pieniądze, znowu pieniądze, dobra. Otwieraj szafki, co to? Diament? Dobra. Skarby fajne, dobra. tysiąc sześćset, sto dziewięćset. Przeskoczę tutaj, gdzie był ten debil, bo tu nie byłem. O! O, i tu nie byłem. Push. Dobra, jeszcze raz. A to chyba w bok mogę tylko. A on pcha do przodu, okej. Czyli jest tutaj coś ukrytego. Jakoś to mogę zrobić? Jakoś dostać na pewno się tam mogę. To trzeba jeszcze rozgryźć sposób. Yy, dobra. To nie jest to... A nie, to jest moje miejsce przeznaczenia. Dobra, to dobrze, że nie poszedłem tam z buta.
Bo nie chcę jeszcze tam iść. Jak tam mogę się dostać? Może górą jakoś. Bo tu wszystko podniosłem. Tak, zdaje się, że tak. A może mogę tędy i tu zeskoczyć, co? Nie, nie mogę? A czemu nie mogę? No dobra, to zeskoczę tutaj. Skoro to nie tędy mam iść, cholera, nie ekwipunek. Będzie mi się to mylić jeszcze. Aha, zamknięte tu będzie. <clears throat> Tak. Tu coś się świeci? A nie. To taka biała tekstura. Biały kamień. Open. Nie otworzę. Dobra. Zablokowane z innej strony. Widzę ciebie. Niebieski amuluci, amuleciku. Czy czymkolwiek ty nie jesteś. Okej. Haha. Teraz trafiłem. Jest tutaj tego więcej? Nie, dobra. No ładnie, ładnie. Trochę postrzeliłem już w T T. Ale to na drzewie ciągle mi się wydaje, że to też jest do zastrzelenia. O, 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 tu też jest jakieś wejście. Byśmy to minęli, nie ma bomby żadnej, dobra. Ja się obawiam, że wejdę, a tu będzie jakaś bomba mała. I wylecę w powietrze. Okej. Dobra, to jeszcze raz wejdę tą drabiną. Chciałbym się spróbować dostać się do tamtego pomieszczenia, no wiem, że jest to możliwe. O, a tędy może. Mogę tędy zeskoczyć? Tędy. A, jump down. No i genialnie. A, y, pamiętam, y, te kufle się zbiera i potem trzeba znaleźć jeszcze trzy kryształy. Trzy kryształy, klejnoty i potem to się otwiera. I tam coś będzie, tylko już nie pamiętam akurat co. A kiedyś miałem taki kufel. Takie w niemieckim stylu. <coughs> O Jezu, no ale muszę kasznąć. Bo się uduszę. Dobra, aha. No i tyle, i przepchnąłem. To wszystko, tak, tak? Aha, dobra, myślałem, że coś tu jeszcze w środku będzie, no ale nie, dobra. Okej, gitara. Wszystko mamy, w takim razie idziemy do przodu, przed siebie. Hej. Open.
O nie. Oj, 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 oj. Mi się wydaje, że tu będzie... To jest chyba moment z taką pułapką. Tak, tak, tak. Chodziło mi o ten wielki głaz. I to będzie nas goniło. Tylko będzie trzeba szybko zareagować na padzie odpowiednimi klawiszami. No i się tutaj boję, że będą... Będzie pokazane, co kliknąć, tylko na, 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 na konsoli z Xboxa. A ja na tym PlayStation mam co innego trochę. No dobra. Postaram się nie zginąć przy tym. Tak. Dobra. Eee... Nie, ja klikam X-a. No i wiedziałem, że się pomylę. Biegnie, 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 biegnie. Ajajaj. No i nie zdążyłem. A Jezus Maria, jeszcze raz zginąłem. Do dupy. No i to przez to, że klikałem X, bo było X, no to odruchowo klikałem X, ale ja muszę klikać kwadrat. Dobra. Czekajcie, tak to zrobię. Biegnij, biegnij. No i teraz pytanie, czym jest A dla mnie? Zielone A. Czy zielone A to jest dla mnie trójkąt, bo jest zielone w sumie. Chyba tak, dobra, spróbujemy. Oj, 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 oj. Ulepszę sobie to, bo go nienawidzę. O! Haha, było teraz coś innego do kliknięcia, ale dobra. To są to akurat z tyłu dwa na raz. To to ogarnąłem jeszcze na szybko. Okej. Mogę do tych gnojów strzelić teraz. Skurwysyny. A one... One, oni, oni jak są blisko krawędzi, to oni spadają w dół, to jest dobre. To mi się podoba, a ty czemu nie spadłeś? Wypierdalaj na dół. Chodź tu, gnoju, się przywitać. Ahaha! Dobra. Co, zastrałeś się. No okej. Okay. No, tutaj są te brudne amulety chyba. Znaczy nie są brudne. Brudne będą jak w nie trafię dopiero. Ale dopiero wtedy muszę je podnieść. A nie, to nie są te brudne amulety, to są kryształki po prostu.
Dobra, nietoperze zostawimy. Okej, no i tu szybko zobaczymy na minimapę. Czy na mapkę. Okej, idziemy cały czas dobrze, prosto, przed siebie. Do punktu przeznaczenia. Co mam do czekowania? Again. No dobra, przesłanie proste, Leon. Nie daj się zawieść, bo też będziesz taką atrakcją tutaj turystyczną. Kurwa, co tam ten spierdolił? No, chce mnie w jakąś pułapkę w maliny wprowadzić jak nic. Wow, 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 kurwa. A jeszcze, kurwa, zobaczyłem, jak to biegłem. Kurwa, ale mnie urobili. Ale się dałem podejść jak kurwa dziecko, dobra. Kombinę, kombinę, nie kombinę. Eee... Boże. Aha, nie mogę tego użyć, póki nie mam zielonego. O Jezus. Dobra, użyjemy sprayu. Wiedziałem, że to będzie coś nie tak. Udław się! <laughs> Haha, strzeliłem w ten dynamit jego zasrany. Masz gnój za swoje. Dobra, pochętlo. Kurwa, trafić w niego.
Detrás de ti, imbécil.
Jezus Maria, gruba akcja. Wow, wow, nie, nie, biegnij! Wybuchnij w tym. Wybuchnij z tym gnoju. Wow. Kurwa mać. Idę tu. Podnoszę to. Kurwa. Gdzie ten chudy? Gnoje jedne. Ja wam pierdolna. Cholera. Ja wiem, że wy tam jeszcze jesteście. Dobra, Tędy nie wyjdę. No trudno, to już bym tutaj padł, ale... Co było do wzięcia? Co take? Może już zniknęło. Bo jak się nie podniesie tych itemów w odpowiednim czasie, to one potem znikają. Dobra, trudno. Eee, kurde, ciężko było. Na trudno to już bym zdechł, ale no cholera. Wyszedłem z sprawy. Nie gram na co dzień na padzie, więc tym bardziej jest to dla mnie dodatkowe utrapienie. Ten kurde spierdolił. Albo zdechł gdzieś po drodze? Mam nadzieję, że zdechł. Łe, pająki, dobra. Wysadzimy tą bombę z tymi pająkami. Ej, fuj, jakie obrzydliwe. Eee. Dobra, zabijemy pająka. Nie lubię pająków. Kto lubi pająki? Tak, oj, trochę zużyłem tej amunicji teraz. Ale się cieszyłem, że mam jej dużo. Kurwa! Patrz pod nogi, Leon. Jezus Maria, jak pamiętam, ja nigdy nie wbiegałem w te wszyny, a teraz biegłem dwukrotnie. Kiedyś, kiedyś jak grałem w to. Myślałem, że mogę jakoś to rozwalić. Słyszę, jak ktoś napierdala w drzwi ciągle. W tle. W tym budynku czekają nas jeszcze miłe niespodzianki na pewno. Puk, puk, kto tam? No dobra, nie będziemy marnować. Haha. Witajcie. Nie ma nikogo? Oj, oj, podejrzana. Bo ktoś lub coś tu na pewno będzie. A, coś kojarzę chyba. Ja muszę się tu rozejrzeć. Ewidentnie. O, dobra, zielona roślinka. Aj, nie mapa, ekwipunek. I teraz to ładnie sobie pomieszamy. Tak. Ej, no i teraz mam komplecik. Ulubiona mieszanina.
Dobra. Ten chuderlak gdzieś spierdolił ewidentnie. Ja pier... Kurwa, jak tak biegnę, to ja po prostu nie widzę, co jest na dole, no. Jak ja mam biec? Tak? No się nie da. Wtedy nie widzę przed siebie. Dobra, trzeba iść powoli tutaj w takim razie. Ale okej, chyba nie ma tu już nic do zwiedzania dookoła. Szlak by to, dobra, zażera jajko. Niech będzie. Jajkie można rzucić, jajko można zjeść. Takie na surowo. Okej, okej. Wszystko dobrze idę. Okej, ja sobie w tym momencie zapiszę. A mogę dwudziesty slot, mogę drugi wybrać. To zapiszę sobie. Godzina sześć, dobra. Kochani, tutaj skończymy. Ale zaraz wracam do kolejnego odcineczka. Nagram dzisiaj. Jeszcze jeden przynajmniej. E, no muszę tutaj starać się nagrywać raczej krótkie odcinki. Takie po trzydzieści minut chciałbym. Raz, że przez te mody te pliki ważą naprawdę sporo i potem cholernie długo się to wrzuca. Więc żeby mieć taką płynność, będę starał się e, ograniczać do trzydziestu minut. Tak optymalnie. Także wracamy za chwilę. Dzięki, cześć.